Cześć, to ja LittlestPetShop Laura i witam Was w kolejnym odcinku LittlestPet Shopping. Dobrze, więc dzisiaj kupiłam sobie takiego pet shopa. To jest ym, delfinek i jest bardzo śliczny. Dlatego teraz zabierzemy się za otwieranie. Dobrze. Zabiorę Wam tu śmieci stąd. I teraz Wam tylko pokażę takie... O, mm, o to jest on. Ona. Bardzo śliczny. Ym, są tutaj te zwykłe takie karteczki, bla bla bla. Sprawdzimy, czy nie ma naklejki. Jakieś inne karteczki. Uuu, jaka długa. Nie ma? No to może tu jest? Nie ma. A tam. Najważniejszy jest petek. To gdzie? A, oto ona. Mm, jest bardzo fajna. Ym, nie można jej przekręcić ym, ogonka, ale można, jest taki jakby, no można nim ruszać. Ma dziurkę i znak L P S. Bardzo mi się podobają je, jej detale, detale są bardzo ładne. To jest mój chyba pierwszy wodny zwierzaczek, ale jest bardzo śliczny. Mm. Ona jest cała taka zielono, taka miętowo-zielona i nazwę ją Mili. Więc to już koniec dzisiejszego filmika i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!